Hej wszystkim! To jest taki mały, krótki film, w którym zobaczycie taki sneak peek modyfikacji, nad którą pracuję. Jakiś czas temu właśnie na live'ach wspominałem wam, że tworzę modyfikację do Gothica i dopiero tak naprawdę po tym tygodniu udało mi się ogarnąć, jak działa spacer, a właściwie jak wypuszczać dialogi, które ja tworzę, czy też zmieniam, aby one wyświetlały się w Gothicu i nie były nakładane przez domyślne dialogi oryginalne. Chciałbym, żebyście obejrzeli ten film, zobaczyli, na czym ta modyfikacja polega i dali mi znać, czy w ogóle warto kontynuować ten mój projekt, bo jednak jest to na pewno trochę pracy, a jeśli nikomu z wam się nie spodoba, to tak nie wiem, czy jest sens po prostu dalej to ciągnąć. Zanim przejdziemy do gry, opowiem wam, o czym jest ta modyfikacja i skąd w ogóle wzięła się inspiracja do tworzenia czegoś takiego. Ta modyfikacja polega na tym, że wziąłem każdy dosłownie dialog z gry, każdy nazwę itemu, nazwę lokacji, rozdziału, wpisy w dzienniku, wszystko i przetłumaczyłem to na Google Translatorze, ale nie tak, że po prostu przetłumaczyłem to na inny język, czy też przetłumaczyłem z niemieckiego na polski, tylko z polskiego języka przetłumaczyłem przez 10 innych języków i powróciło to z powrotem na polski, czyli te tłumaczenie będzie na pewno kaleczyć, będzie na pewno dziwne, może być tak, że kompletnie nie będę rozumiał, o co tu chodzi, tak samo jak i wy, ale wydaje mi się, że to może być całkiem śmieszne. Myślałem jeszcze nad tym, żeby może przepuścić to jeszcze przez 5 dodatkowych języków, czyli łącznie przez 15 języków, tak jak to właśnie było w przypadku Dark Souls. I właśnie stąd się wzięła inspiracja. Jeden z graczy Dark Soulsów stworzył modyfikację, która nazywa się Poorly Translated, czyli wszystkie dialogi, wszystkie itemy tak samo przerzucił przez Google Translatora 15 razy i wypuścił to po prostu do gry i to razem skleił w całość. Grałem w tą modyfikację, trzeba dobrze znać angielski, ale naprawdę boki zrywałem, jak tylko szło. <laughs> Dlatego właśnie postanowiłem, kurde, czemu tego nie zrobić w Gothicu? Gothic o tyle fajny jest, że można go łatwo modyfikować i jeśli faktycznie przejdziemy przez tą barierę tych wszystkich problemów, jakie ja miałem na samym początku, to potem już wszystko staje się dosyć łatwe i proste. Dobra, żeby za długo nie gadać, nie przeciągać, przejdziemy teraz do nowej gry. Udało mi się przetłumaczyć cały dialog Xardasa i oczywiście też jest dubbing. Dubbing zrobiłem na zasadzie zwykłego text to speech, tylko takiego bardziej naturalnego. Myślałem, żeby może sam swoim własnym głosem potworzyć, ewentualnie poprosić jeszcze kilku znajomych, którzy by dograli część tych głosów dla mnie, jeśli oczywiście będą mieli chęci, czas i faktycznie będą chcieli wziąć w tym udział. Tak czy siak, przejdźmy do nowej gry i zobaczmy, co się zmieniło, bo tak naprawdę tłumaczenie przez Google Translatora zrobiłem bez problemu i wiedziałem, co tam jest, ale nie słuchałem wszystkich tekstów, które wyszły faktycznie z text to speech. Nowa gra. Powinno wszystko śmigać tak, jak należy, sprawdzałem to kilka razy przed startem. Przecież przed nagrywką tego filmu.
I zobacz. <laughs> To będzie głupie.
Widzę, jesteś gotowy i mam nadzieję, że będę kiedykolwiek znaleźć.
<laughs>
Czuję się jak stos kamieni na 2 tygodnie.
No właśnie, życie jest magiczny pancerz.
Życie jest magiczny pancerz.
Bałem się, że nie mógł wydostać się z ruin świątyni. Ale to było za mało. Masz do czynienia z nowymi zagrożeniami w regionie.
O! New? A, bo cutscenka.
Musisz być podłączony do znajomych.
Do znajomych ponoć.
Jedynym sposobem na powstrzymanie BELIAR.
<laughs> BELIR.
Jest mnóstwo czasu. Na koniec wygrałem. Był marzycielem.
Wygnany z naszego świata, utrzymanie to prawda, ale aby zatrzymać wojny zbliżającym nie jest w naszym posiadaniu.
Chyba o śniącego chodzi.
Ostatnim krzykiem rozpaczy sen nazywa silna armia zła.
O!
Było jasne pod koniec mrocznych stworzeń. Potężne magiczne słowa nie mogła się oprzeć.
Okej.
Ostatni order, trafień, ukazał.
Ostatni order.
Mam wszystko, nawet smoki.
Dragons?
Tak, nawet najpotężniejsze istoty człowieka.
Dragons. <laughs> Jakie jest głupie.
Czuję jego obecność tutaj. Smoki skupionych wokół dużego armię stworzeń do serwisu.
W przypadku, że teraz armii?
Stworzę serwis. Co jest?
Obszar opóźnienie, w pobliżu Doliny Górnictwo, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Ale to nie wszystko. I przyszedł do mojej uwagi niedawno jako zagrożenie.
Okej. Mam pistolet, co?
Mam pistolet.
Mogę dać ci co tu jesteś w moim łonie. To wygląda trochę dookoła. Jaki jest zysk?
<laughs> Co tu się dzieje? Mam pistolet, to chyba było na zasadzie potrzebuję broni. <laughs> I to przetłumaczyło, no mam pistolet. Jakie to jest złoto. Co możemy zrobić?
Co możemy zrobić?
Tym razem nie może być używany. Walka smoki, nie można pomóc Inoza.
<laughs>
Miasto Khorinis Paladyni oddział zaparkowany w pobliżu. W rękach potężnego artefaktu można przezwyciężyć tak złych gadów.
Zaparkowany w powietrzu. Okej. Ma sens.
Nazywamy to Oko Inoza. Należy zdecydowanie wygrać ten bałagan. Ostrzegł smoków i rycerzy, aby znaleźć wszystkich swoich mistrzów nam pomóc. Jeśli z nim porozmawiać, znaleźć obiekt BELIAR. Inoza oczy są podobne, nie w rękach złych sił.
<laughs> Jakie to jest głupie. Czy dokładnie jest oko i nosa?
Co to jest oko Inoza?
Jest magiczny amulet. Według legendy wlewa do Inoza część swojej boskiej mocy.
I noza.
Dzięki niektórych starych sił i będzie można spotkać się ze smokami. Innym aspektem właściwości mistyczne, ale mówi amulet.
Okej, czyli amulet, dobra. Dlaczego paladyni mieliby dać mi oko Innosa?
Ponieważ oko i Paladini Inoza?
W przypadku, że los stosowania tego amuletu
<laughs> Co?
Gdzie można znaleźć zaufanie?
O właśnie!
jest kilka powodów. Główną z nich jest pokonany marzycielem.
Czyli śniącym marzyciel.
Jeśli nie podoba się bogom, którzy nie żyją.
Wybierz prawo i w rzeczywistości Inoza oczach. Jak postrzegasz to paladynów?
Co?
Ino za oko dla mediów zaznaczania. Jeśli można dostać i paladynów rozpozna prawdę jego słów.
Okej. Jak się dostać do miasta?
Jak dostać się do miasta?
Ładnie przetłumaczone.
Tylko do końca się w mojej wieży. Miasto jest duże, można zauważyć.
<laughs> Coś.
Bądź ostrożny, ulica jest pełna niebezpieczeństw i jest tak silny, jak to było kiedyś.
Zostawiam go na drogę, tak że <laughs> też nie...
Zostawiam go na drogę tak szybko, jak to możliwe.
Świetny. I jeszcze jedno, nie wolno zdradzić ktoś ze mną rozmawiać. A w każdym razie nie jest już mówić o maga. Jak długo wybrałeś właściwą drogę, Ring of Fire zabity i zostawić mnie w spokoju.
Ring of Fire. Rozdział pierwszy, zagrożenie. No. No i właśnie, moi drodzy, to jest cała modyfikacja, a właściwie cały zarys tego, jak ta modyfikacja będzie wyglądać. Powiedzcie mi, czy faktycznie chcielibyście zobaczyć live'a z czegoś takiego. Zdecydowanie chciałbym to właśnie zrobić na zasadzie takiej, że w niedzielę, przyszłą niedzielę, to będzie który? Ojej, teraz nie mogę powiedzieć, ale no w przyszłą niedzielę, najbliższą niedzielę po prostu, będę chciał po prostu wrzucić... Cholera. Zrobić taki specjal właśnie na 100 subów na moim kanale i do tego czasu chciałbym właśnie przetłumaczyć wtedy ewentualnie cały pierwszy rozdział tego Gothica i zobaczyć, jak to faktycznie będzie wyglądać w praniu. No cóż, to by było tyle. Nazw oczywiście NPC-ów nie będziemy tłumaczyć ze względu na to, że nie chciałbym psuć całego kodu gry, ale wszystko poza tym, jakie nazwy itemków i tak dalej, bo na razie jak widzicie laga jest po prostu lagą, to będzie najzwyczajniej w świecie to. Dobra, powiedzcie mi, co myślicie. Mam nadzieję, że się podobało i oczywiście widzimy się następnym razem. Cześć.